Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam nową ofertę nieruchomości, którą żeśmy otrzymali. Znajduje się około pięćset metrów tutaj od tego miejsca i około trzystu metrów od jeziora. Za chwileczkę Wam pokażę to jeziorko. I tutaj jest właśnie to jeziorko. Naprzeciwko jest taka bardzo dobra restauracja. Polecam. Picanterra. Obok tam dalej jest Casa Salvador. Dzisiaj taka woda jest zmącona w tym jeziorku. Dzisiaj mamy trzynasty. Jest zmącona. Myślę, że to może mieć związek, że w, kul-, w Cullerze odbywają się od trzynastego do szesnastego dni ró-, równości, dni tych L, L, L G P D, Sodoma i Gomora. W starych księgach tak jest zapisane. Może dlatego natura, nie może dlatego, tylko na pewno natura tutaj pokazuje w ten sposób też swoje niezadowolenie. Zobaczcie, jaka woda zmącona. I kawałek dalej, dokładnie tam, już jest morze. O, tam już jest morze. A nieruchomość znajduje się zaledwie trzysta metrów z tego, od tego miejsca. W linii prostej sto metrów, tylko po prostu nie ma drogi takiej dojazdowej, dobrej i trzeba troszeczkę nadłożyć. Około trzysta metrów. Spacerkiem to jest moment. Dobrze, jedziemy zobaczyć tą nieruchomość. A będzie to willa tania. O, zobaczcie. Jest willa. Jest willa. Jeszcze pilar. Ale to jest <laughs> willa najmniejsza, jaką widziałem w Hiszpanii. Nie wiem, ona ma dwanaście metrów kwadratowych. Być może troszeczkę więcej. Ale tutaj z tej strony, widzicie, już jest takie zadaszenie zrobione. To właśnie w ten sposób na patentach Hiszpanie i nie tylko powiększają swoje domy. Bo jak już mają coś takiego, to później to na patencie zab-, zabudowują, robią okna i już jest mini willa, się robi trochę taka większa willa, bo taka średnia willa.
Do tej willi, a to jest teraz używane jako taras. Do tej willi, tutaj jest wjazd, dookoła są domy. To jest taka dzielnica pod miastem, nazywa się Broskil, dzielnica Cullery. Taka spokojna. Raczej tutaj mieszkają ludzie, którzy nie popierają tych tęczowych flag równości. I jest tutaj prawie pięć tysięcy metrów kwadratowych ziemi. Także ziemi jest bardzo dużo. Fakt, że jest ona <clears throat> zaniedbana, ale z drugiej strony to też jest dobrze, bo przynajmniej widać, że nie było tutaj od lat sypane żadnymi truciznami, środkami chemicznymi. Także to jest fajne. Taką ziemię można bez problemu łatwo doprowadzić do porządku. Mamy tutaj kontakt z ogrodnikami różnymi i też z ludźmi, którzy mają traktory. Wjeżdżają tutaj, moment, to robią porządek. Dookoła tutaj widzicie, jest, są domy, jest dojazd asfaltowy. Wchodzimy do środka, zobaczymy, co tam jest. Tak wygląda od strony ulicy. Jakieś ogrodzenie jest. Tu zobaczcie, sąsiedzi na, na, po drugiej stronie ulicy mają liczniki normalnie, nie? Także sobie załatwili prąd jakoś. Ale teraz czy dałoby radę załatwić, no to raczej trudno. Na to bym nie liczył. Tu jest jakiś kominek, coś takiego. To jest coś murowanego. Tam jest ta willa. Tu jestem praktycznie na narożniku. To tak, tu jest asfalt. Tu też jest droga asfaltowa. Z tej strony też jest takie ogrodzenie. No ale duża część tego ogrodzenia wymaga naprawy jednak. Kawał ziemi, prawie pół hektara. cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt metrów kwadratowych.
Także można sobie zrobić tutaj ogródek lub sad jakiś, albo jedno i drugie najlepiej. Pozdrawiam serdecznie.